Mówiliśmy.
Dalej, bo sam nie wiem. Kudłaty, dawaj. No powiedz.
Co?
No powiedz, kurwa.
Ja to e, ochotnik jest.
Proszę pana!
Dobra, kurwa, bo kurwa
Masz tu.
Na dużym otwartym terenie przestrzeni, tak jak teraz jesteśmy.
się odwali. Jak co?
Duży otwarty teren jak jest.
Nie, no kurwa, jak kolumnę?
Albo w lesie, no kolumnę wszędzie można stosować.
No w lesie, kurwa, jak jest mało miejsca, to idziemy kurwa kolumną. Nikt nie pójdzie ci na otwartym terenie kolumną, szlata.
Otwarty T T.
My pójdziemy.
Nie, no to jest trochę bez sensu, no bo kurwa na otwartym terenie nie zakryjecie takiego sektora, jak kurwa na przykład tyralierą. Wiadomo, rozszerzymy się mocniej, ale na przykład sierżantem czy czymś takim będzie o wiele lepiej. Rozumiecie? Nie. Prawda? Nie. No popraw mnie, jeśli mówię źle. Nie, na serio. Okej? Okej? A na pewno? No dobra, no to ustawić się w kolumnę i przejdziemy sobie ekipami, nie wiem, nie ma to znaczenia. Treningu, o, zacznę. Dobra, ej. Yy, przypominam trzy podstawowe zasady podczas kurwa A S G, podczas kurwa wszystkich czynności życiowych w sumie te, coś w tym stylu. Sektory, myślenie, improwizacja. Więc kurwa włączcie przynajmniej tą pierwszą i drugą rzecz na razie. Dobra? Dobra, ustawcie się w kolumnę.
Ja ze shotgunem na początku, bo mam większy zasięg.
Ale bez szperaczy robimy, nie?
Bez szperaczy na razie.
Wyjebane. Tak odstępy, nie, trzy, cztery metry.
trzy metry, no wiesz, takie na A S G na razie przygotujemy na tym.
To wszystkie trzy grupy naraz idą.
To
No. Odstępy trzy cztery metry od siebie.
idziesz za mnie, jestem
Dobra. Pierwsza rzecz, każdy trzyma sektory. Więc sobie ustalcie wewnątrz, kto jaki sektor trzyma. Jaka jest zasada w kolumnie z sektorami.
Złaty lewo, serek prawo, ja lewo.
Lewą i na zmianę. Ja sam kryję ty. Ja kryję przód.
Robimy bez tego, żeby gapienie się na miny, bo kurwa na razie to nam nie jest potrzebne. Więc pierwszy zawsze się patrzy do przodu, a reszta na boki, ja tak to nazwę. Ostatnia osoba w nieregularnych odstępach się gapi do tyłu. Dlaczego nieregularne? No. Jak się odwracamy, dobra. No przechodzimy. Ale trzymać odstępy.
Złaty, ty masz, ty masz lewą.
Wiem. To ja jestem leworęczny, to się zmieniamy.
Dobra, stop. No kurwa, tu nie ma raczej filozofii, więc myślę, że nie będziemy tego dalej szli.
Też nie wychodzi.
Dobra, odwrót. W drugą stronę idziemy. Co? Co? Dobra. Teraz poćwiczymy trochę trudniejszą rzecz, gdzie trzeba się trochę więcej natrudzić umysłowo. Zrobimy sierżanta. Eee, weź, weź pójść do nich. Młody, tokar weź tu przejdź. Ta ekipa pokaże, jak się robi sierżanta, żeby nie było, kurwa. No. Dobra, oni najpierw się ustawią i zaraz pokażemy co i jak. Dobra. Idziemy teraz klinem. Do, ten. Idźcie do przodu. I trzymajcie sektory, kurwa, żeby młodzi widzieli, jak to się robi. Znaczy wy na razie czekajcie. No idźcie do przodu, kurwa. Musisz wiedzieć ten klin. No to. Teraz tak, ustawiam.
Kurwa, ale symetrycznie, ja pierdolę.
Dobra, weźcie się ustawcie. I wy teraz.
Zrobimy taki wybór.
Dobra, stójcie. No, rudy.
Kurwa, trzech rudych tu jest.
Kurwa, każda ekipa ma rudego.
Kurwa, weź!
Dobra, psa, cygaro, zamek, kurwa, jak to jak to
Ardzawy!
sobie kutas, jeden chuj. Ma być, kurwa, no to mniej więcej tak to wygląda.
Trzy kuta! Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Idziecie, jest to ustawienie takie na zasadzie zygzaka. Nie jest, że wszyscy idą w jednej linii, ale ej, chłopaki, odstępy.
Masz marma głowę od tyłu głowy.
Głowę z tyłu.
Kamera.
Dobra. Ej, trzymajcie odstępy, chłopaki.
Zaraz to nie harmonikę zrobili, kurwa.
No.
Się dalej, następnie nie idziemy.
Nikt nie, nie dali sygnału, że się zatrzymują. Gdzie użycie sygnału? Ja się pytam.
Za trudne na razie.
Później będą.
Dwie rzeczy naraz.
<laughs> Multitasking.
Ej, Kuba, bo nam hippodromu zabraknie, kurwa.
Dobra. Ej, to jest głównie wykorzystywane do patroli na drogach. Jeśli idziemy drogą, to każda z linii idzie po, po osobnej stronie. No kurwa, weź. Chodzi o to, żeby zakryć całą drogę. Nie idziemy w linii prostej, idziemy tak zwaną kupą. Tylko przykrywamy jak najwięcej terenu dzięki temu i też jesteśmy trochę mniej podatni na zabicie. No, plus dziesięć do obrony i takie tam sprawy. Teraz wy się ustawcie i idziecie.
To niech oni też się ustawią, będzie szybciej.
No, no mówię.
To jest leworęczny.
Tylko ty, o!
Mali.
Dobra.
Cię wylosował i tyle.
No, dobra. Podstawowe znaki pokazujemy. Idziemy w, dan- w jakimś tam kierunku, pokazuję.
No to otwartą dłonią, nie?
No i wszyscy pokazują. Stop!
Teraz, żebym no właśnie nie pojawiał, bo jest, nie wiem czy są dwa sygnały, jeden jest pięścią, drugi jest otwartą ręką chyba, nie?
Tak albo tak, no.
Tak.
Bierzesz oczy.
Jak tak pokazujemy, to tak jak mówił Muza, klękamy. Nie.
Pierdol.
No.
Ale się nie oświadczamy.
Oświadczenie właśnie bez oświadczeń, bo ten łuski trochę nie działają jak ten. No.
Kasa poszła na replikę, nie na pierścionek.
<laughs> No właśnie. Jak tak, to tylko się zatrzymujemy w tej pozycji i stoimy. Dobra, osłaniam.
O chuj, coś takiego?
Chcesz pomocnicy obrazki?
No. Nie, spokojnie.
Tak.
<laughs> Kolega widzę inne rzeczy osłania.
Jeszcze klepanie Osłaniam.
Jestem głodny.
Dobra, pokazuję. Znaczy widzę. Kurwa, pokazuję. Znaczy, no nie musisz, nie musisz kurwa robić na... Obserwuję cię chłopcze, kurwa, zostaw moją córkę. Tylko po prostu.
To tak
Słyszę.
Yy, coś takiego? Nie wiem.
O, no pokazujesz na ucho, no to.
Tam no.
Myślę, myślę, że większość osób to załatwi.
To jest dosyć proste.
<laughs> Nie widzę.
Gaz.
Trzeba mieć I Q parówki, żeby ogarniać.
Nie widzę, to nie wiem, nie znam.
No.
A, nie widzę?
No, pokazujecie po prostu, że...
Tylko nie róbcie tak, że zasłaniacie, wiesz, oczy i idziecie, kurwa, nie? No, to myk. Tyle.
Albo ewentualnie możecie tak zrobić.
To jest zasłania.
Wycieraczki.
Nie, osłaniam jest tak.
Ale można pomylić.
No myślę, że kurwa, no pomylić tak z tak, to, to jest.
No można.
Da się.
Tak jest.
Nie no, ludzie, ludzie największy problem mają zawsze ogólnie z... Albo z rozszerzeniem, albo ze zmniejszeniem odległości, bo to jest... Rozszerzenie jest, że dłonią, jak jakbyśmy odpychali pierda, kurwa, a tak to jakbyśmy zasysali, nie wiem. Znaczy tak jest zwiększenie odległości, tak zmniejszenie. Wiesz ten, zmniejszenie to się klepiemy po dupie. No. Co?
No, jak ty idziesz z tyłu, to się nie odwraca nikt. Eee, przyjaciel, sojusznik. No. No nie, no kurwa, jak?
Przyjaciel.
Przyjaciel sojusznik!
No to tak raczej nie, to jest...
To jest przyjaciel.
Nie wiem. No. Wróg, no.
Neutralny.
Wróg to jest ten, nie?
Wróg w dół.
Yy,
Nie wiem.
nie słuchaj mnie. Nie słuchaj mnie.
Właśnie kurwa nie załapałem tego.
Sam się, sam się.
Szybko ładowarka!
Speedloader.
<laughs>
Dawaj, dawaj.
No jak gafa, kurwa. Dobra. Eee, co jeszcze? O czym jeszcze zapomniałem?
Dobra, ktoś wie, jak jest wez wezwać y, P K albo U K M A?
Sygnał.
W ten sposób, nie, że pięść. Yy,
I co to jest?
Wezwać U K M a.
wezwać U K M A, P K, nie, nie? Yy, rura to na przykład jest otwarta dłoń, nie? I też w łeb nawalasz. Jak na przykład ktoś jest peraczem i pada mu, mu bateria w krótkofalówce, nie chce wezwać dowódcę, to pokazuje mu, mu napagony i dowódca musi lecieć, nie?
O, tu tego!
Peracza.
Kurwa.
Zbiórka, nie?
Dobra. Palcem do góry zbiórka. Dzisiaj się zbieramy. Weź pokażcie zbiórkę, żeby młodzi ogarnęli, jak wygląda zbiórka. Nie, no kurwa nie, nie ten.
Okrężna?
Okrężna jest tu. Dobra, czy my tak ustaliliśmy u
To jest chyba
Wiesz co,
siebie?
obrona okrężna, nie?
ja mam taką stronę, że tak to zwika spierdalamy, nie?
Aha.
Pałujemy, nie?
<laughs> Io, io, io. Nie, znaczy no wiesz, my ustaliliśmy, że tak robimy sobie na tego,
Paluszkiem.
Tak na nadgarstkiem, nie?
na zbiórkę.
Nie całą ręką.
W dół obrona okrężna.
No. Obrona okrężna.
A zwijka to chyba drzemy mordy. Znaczy no nie wiem, no nie ćwiczyliśmy jeszcze po cich cichej zwijki. Dobra, no, no.
Że tu jest las gęsty, nie widać.
Mniej więcej o to chodzi, każdy trzyma swój sektor, no, no trochę źle, że K M jest jako dowódca.
Tak się wybrał.
No, no, K M, no.
Samozwańczy.
Szkoda P J-u, teraz wiadomo.
K M jest zawsze w kierunku, gdzie jest największe prawdopodobne zagrożenie. Chyba że zagrożenie jest wszędzie, wtedy mamy przejebane.
No jak przejebane, zajebiście. To możemy strzelać gdzie chcemy.
<laughs> No nie. Dobra, a teraz do obrony okrężnej przechodzą. Jak sama nazwa wskazuje, obrona jest w okręgu, kurwa. Dobra, więc tak. Każdy już jest praktycznie gotowy do, do strzału. Albo yy, klękamy, ale najczęściej jest należąco obrona okrężna. Oczywiście dowódca nie stoi jak na, na środku, tylko też leży albo kuca.
Można coś dodać?
No.
A ja wiesz, jak tu chłopaki już tutaj kręcą, nie?
Ej, cio!
Nie gubić części broni.
Wolniej.
Kurwa, koniec gruby.
Jeszcze po plecach se walą.
Broń do góry.
I równacie do linii, nie? Zalegacie i napierdalacie.
Czyli Jerzyk zrobił dobrze, ale reszta zostawiła dupy z tyłu i...
Wiesz, jeden z tyłu może być.
Tak, ale oni chcą dołączyć, nie?
Tak. Reszta powinna dołączyć.
Jerzy pobiegł, reszta została. Ale panowie, nie zabiegacie tak, tylko zabiegacie do tej strony. Żeby tam się nie... No właśnie.
I tu też powinno być bardziej.
Co?
Też powinien bardziej tak się ustawić.
No bo oni dobiegli do nich. Oni dobiegli.
O.
Nie rób mi zdjęć tym badziewiem, znów idę.
Lewo czy prawo?
Kurwa.
W lewo odbij.
Panu dwa pięć.
Przodzę! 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 Przechodzę!